Pany, pany.
Wszyscy, wszyscy lecą tędy.
Odnośnie Morza Czerwonego.
Wszyscy lecą tędy.
Panowie, słuchajcie Krystiano, cicho.
Dobra, gospodyni konia po płocie nie puści, ta.
Wszyscy lecą tędy. Później sporty lecą tu. Hellcaty uciekają tędy.
O kurwa, Krystiano rozdał, ja pierdolę.
No. Tak.
No to ładnie.
No ma te, ma te swoje pomysły, ale wychodzą mu je.
<clears throat>
No to musimy wygrać.
Ja bym się zapytał, co ma zrobić V K potem i M
Tak jest.
To wszyscy,
sześć.
To, to ze sportami, ze sportami.
wszyscy.
Dobra.
I V K i M...
No masz ten znaczek ciężkiego.
V K i M sześć ustawi się tutaj właśnie na tych górkach, jest takie bicie dobre. Z góry.
No to z tyłu zostaną.
Tak, tak, tak.
No i o to mi chodziło.
Ach.
Będą osłaniać Hellcaty, nie? Z góry.
Ja teraz trochę w Polsce robię, jeszcze parę domków w Polsce.
No ja jeszcze trochę to będę w Anglii siedział.
Aha.
Pałka, ogarnij tego kurwa na angielskim dzisiaj.
To co, na stałe zostajesz w Anglii?
Co ty? Koniec sierpnia, początek sierpnia jadę do domu.
Ale co, później znowu wracasz?
Nie.
Uuu, czego?
Strzelają we mnie.
Mam, kurwa, dobrą robotę w Polsce załatwioną. dwadzieścia dwa zyle, dwadzieścia dwa zyle na godzinę.
A, chyba że ta.
To co ty kurna robisz?
Ale na koparce?
Tak, tak.
E, to kurde.
Zaruwa!
Ta, duchu, no to vice, vice versa.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
K W S-y dalej prosto. M sześć tutaj zostaje teraz. Żeby nam się...
Kurde.
M sześć zostaje. L K T zjeżdżać w dół.
Walić tego Hellcata.
Jak ktoś ma bicie z góry, to przystać i walić to.
Ale dawaj, bo mnie tu rozkurwią!
Już ci jadę, pomagam, poczekaj. Panowie, posłuchajcie się dokładnie.
Rykoszet.
Sporty miały tutaj zatory. Hellcaty w dół, a M sześć i V K zostaje na górce.
Tory.
Jechać na dupę?
Nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj, ja też jadę. Uwaga, uwaga, Cromwell.
Dobra, cztery sporty są tu, bierzemy to.
Kurwa, gdzie za baza?
Ładnie. Sport po lewej.
Porta mam.
Widzę, widzę, jadę za tobą, będę orać.
Chłopie, jak mnie wkurza.
Duchu, nie szturchaj mnie tyle, okej?
Tam Hellcaty teraz troszeczkę z tyłu zostać.
Zajebał mi Amoraka.
Kurde, nic nie mogę trafić, stary.
Dobra. Czyścimy, czyścimy tu z góry w miarę ile możemy.
Dawajcie, dawajcie, ładnie.
Klocu, masz mikrofon już? Napisz.
O, Hellcaty może by się cofnęły na naszego kapa.
Tak. Nie, to teraz czekaj, kto tam jest u góry? Yy, dobra, Hellcaty niech spadają. Kurwa, na chuja tu wjechałem, teraz nie mogę wyjechać. Się zajebałem teraz ja.
A to Cromwell jest, Kromka jest na kapie, na bank, milion procent.
Spoko, ale ten ciężki się niech nie wraca.
Tak.
Dobrze, dobrze, niech jedzie.
No nie, my se damy radę we dwóch.
Jedzieć.
A gdzie jest fałka teraz?
Dół.
A, fałka odpadła już.
Nie, V K jest tutaj. Obstawiłem dół, gdzie Hellcaty były.
Weszło.
Panowie, tutaj tak, tu, o, tu macie sporta. E, tutaj macie M sześć i e, Artę jedną.
No.
Dawaj, dawaj. Ty dołem, ja górą.
Dobra.
Ja jestem na hita, jak coś na hita jest.
Mam Hellcata, mam Hellcata.
To, to poczekaj, nie pchaj się tam. Ja ściągnę tego kamucha od tyłu.
Hellcat na dobicie. Dziękuję.
A mi pociągnął za czterysta, chuj.
Spokojnie, ogramy to. E, coś się ode mnie odbiło, nie wiem co.
Tam jeszcze te sto pięćdziesiąt jest...
Kurde, normalnie mnie w ku- zniosła.
A dobra, M sześć do mnie walnęła.
Ojej, ojej, jej, jej, jej. Faktycznie nie idzie ci dzisiaj, co?
Ładnie.
Nie idzie mi, aż myślę.
Ta M sześć może niech już sobie jedzie dalej, co?
Tak, niech tam tam jedzie.
O, podwójnie gąski mam zdjęte. Aj dupa.
Człowieku, dwa celne strzały tylko oddałem. M sześć wal tego T sto pięćdziesiąt.
Ona tam z góry go nie będzie widziała raczej. Ta M sześć ma...
Panowie, wygrajcie.
Ta ich M sześć ma czterdzieści H P, nie?
Pięknie. Pięknie. M sześć go cykła. Pięknie.
Krystiano, cofaj się.
Znaczy to M sześć tutaj co jest duchu na górce, niech zjedzie.
Tam, po co tam już podjeżdża? I tę M sześć mi ściągnijcie od razu.
M sześć jest twarda. Ty, M sześć jest twarda, ją ciężko przebić, niech jedzie, niech napiera do przodu.
Kurwa.
Chuj po M sześć.
Nie jest ciężko jej przebić, tylko trzeba trafić ją.
No ale no wiesz...
Znaczy ja ją trafiłem już. Nie, ja tamtą szóstkę trafiłem.
Uuu.
To tam trzeba uważać.
Ale mi chodzi... Mi chodzi naszą.
Tu jest, o, oni tu stoją. Tu jest arta na pewno, na sto procent.
Jedź.
No, tam wyświetlone było, nie?
No ładnie jest, póki co wygra... wygramy to raczej, nie?
Ile macie życia? Je, pięknie, pięknie, pięknie.
Pełny, pełny.
No kurwa.
Jeżeli ściągniecie sporta, to na pewno Arta was nie, zde- nie zdejmie na hita. No nie tą. Humelkiem jak grałem, Humelek tam do ośmiuset chyba ciągnie maksimum.
Spo, port, port gdzieś tutaj będzie, w tych namiotach.
A ma...
Spokojnie, bo Klocu nie słyszy, napisz mu.
Nie no, dobrze jedzie.
Ale widział cię, zaznaczyłem, to będzie wiedział.
Nie, dobrze jedzie, jedzie tutaj po artę.
No sport.
Nie, jedzie bokiem.
Dobrze, dobrze.
Razu wyświecany nigdzie nie nie?
Ale dobra, jak tam wejdzie z tyłu, to wyświeci ostatnią linię. On wyświeci K całe, nie? A M sześć to jest linia na co potem?
T dwadzieścia dziewięć.
A, na te puchy. To jest okrutne po prostu. Po lewej sport, po lewej sport masz.
Arta.
Zostaw sporta.
A Miodek czego? Miodek, pomóż im, to masz sto procent H P.
No panowie, we trzech powinniście już dawno go zjechać. No i przegrana.
Nie, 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 spokojnie. Arta, pamiętajcie, ma długi...
Nie, Miodek, Miodek
Art...
Te dwie arty to padają już kurwa jak szmaty.
wyczekał.
Arty mają drugi, długi reload, to po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie, Humelek ma około dwudziestu dwóch czy dwudziestu pięciu na tym, na reloadzie. Nawet jeżeli jest wymaksowane. Ja wiem przecież, jak Humelem grałem. I ma wąski zasięg bicia, długo się kalibruje.
Ale pamiętajcie, że po co tam jeszcze nie słyszy.
No macie Humelka z prawej.
Wiedź, wiedź i mu rzepnij. On, Hummel jest szybki, nie?
No on jest taki w miarę zwinny, ale on długo kalibruje, nie?
Jedź, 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 nie patrzy na ciebie. Gaz, gaz, gaz. O, pięknie.
Ładnie. No i teraz gdzieś tutaj macie tego A M X-a.
Yy, wieś jeden na kapa.
Za wo- tutaj za, za budynkiem był, za wagonem koło tej kurwa młynu czy coś.
Jeden na kapie niech zostanie, a drugi niech szuka, bo jak was kapuje,
O tak, gdzieś tu on był. Tu, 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 szup, uważaj. O, widzisz, jest.
No, po prawej, po prawej.
Mówiłem?
No ale on już tak nic nie ugra, nie zdąży skupić, nie?
Je... Jedź, jedź, jedź na twardo na niego. Teraz grzej.
No on musi
Dawaj
to już
mieć przynajmniej.
nitro.
wystrzelił.
On przynajmniej dziesięć sekund no.
Dawaj nitro.
Wystrzelił.
Strzelaj taran.
Lepiej taran, potem strzał. To jest arta, to nie jest czołg inny. On, on musi...
Uważaj, jedź, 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 pomału, pomału.
Zrób, zrób mu mały, zrób mu małysza.
Jedź, jedź, na niego, na niego, na niego, gaz, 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 gaz.
Małysza mu zrób.
Oj, ładnie.
Brawo.
Ślicznie.
I strzał.
Na małysza.
Pięknie. Pierwsza wygrana dzisiejszego wieczoru i ile?
Zajebiście.
dwanaście ka, ładnie.